Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry In Verbis Virtus. E, bardzo się cieszę, że wy się cieszycie, że seria powróciła. E, również się cieszę, że mogę po raz kolejny sobie tutaj grać. E, pisaliście mi dość dużo wiadomości i komentarzy, co ja tu powinnam robić i w ogóle mam nadzieję, że wszystko spamiętałam i jako tako uda mi się zastosować do tego, a jeżeli nie uda, to tylko i wyłącznie ze stresu. E, <laughs> bowiem w jakimś stopniu jest tutaj na mnie taka presja, żeby mi się udało, żeby e, jakoś za dużo się z czymś nie męczyć, po prostu żeby pokazać tą grę ciekawie, bo jak dla mnie i dla dużej ilości z was e, gra naprawdę się podoba i wydaje się ciekawa. Mi naprawdę tutaj te, te wszystkie kosmosy, nie kosmosy się podobają. Dobra, tutaj mi się chyba ten dziennik zaktualizował już wcześniej i jak widzę, nic się nie robi. Pójdźmy sobie tak na prawo. Tak, jak mam do wyboru na lewo czy na prawo, zawsze idę na prawo. Dobra, nie magia. No to nie magia. Czekajcie, zajrzymy sobie najpierw tu. Okej, tu są schody na dół. Wiadomo po amnezji, że schody na dół to zło wcielone i wszystko co najgorsze. Więc idźmy na prawo, może w inną stronę. To jest tak dziwnie, roślinność, skały, tutaj jak, jakiś kosmos. W ogóle mi się tutaj Dead Space jakiś przypomina. Okej. O, <laughs> mamy różowe niebo. I to się jeszcze kręci, dobra. Tialuda. Okej. Dobra, mamy pięć czerwonych punktów, tylko teraz jest pytanie, czy te czerwone punkty to są jakieś zadania, które ja mam wykonać, czy to po prostu tak, bo tak. W ogóle mówiliście, że dość sprawnie pamiętam wszystkie zaklęcia i w ogóle. A bo ja znalazłam taki patencik, że sobie wszystkie zaklęcia zapisałam na kartce. Tialuda. I tych, których nie pamiętam, to po prostu szybko sobie zerkam, bo to jest wygodniejsze niż zaglądanie do dziennika. Ale wiecie co, tu są inaczej te punkty ustawione teraz. Mhm. W ogóle jakaś dziwna muzyka jest, to jest jakiś safe. Tam są schody. Tam już nic nie ma. Dobra, może schodkami pójdźmy. Dzisiejszemu odcinkowi będą przewodniczyć schody.
Daleko jeszcze? No niedaleko. Kolejna jakaś mapka. Dzień dobry. Tial Uda. Planetarium. Dobra, jednym słowem, nie dla nas to jeszcze. Jeszcze musimy sobie poczekać. Czy ja mogę się ten teges? Na met atul. Na met atul. Na met atul. Na met atul. Dobra. Poszło przynajmniej szybciej, niż jakbym miała złazić. Czekajcie, przyszłam sobie stąd. Tamten wiatrak pamiętam. Pociachał mnie ostatnio, więc tam nie chcę iść. O, widzicie, jak ładnie na prawo i schody w górę. A schody w górę są chyba lepsze niż schody w dół. Tak, zwłaszcza, że muzyka powiała grozą. Dzień dobry. Nie no, mamy tylko figurę, tam jakieś przejście. Jak tu czerwoniutko. Tial Uda. Coś się stało? Coś się zrobiło? Nic? Ja może na tej mapie coś się zaktualizowało w tym dużym pomieszczeniu. A posąg się nie zaświecił, nic się nie stworzyło, to... Wydawało mi się, że znacznik mi się zaświecił. O, i się kąpać, wykąpać możemy. Jegamida. Tam w sumie wiele nam nie trzeba było, ale zawsze coś. Tędy przejdę? Przejdę. No, chyba nic nie ma. Tu jakaś czarna dziura. Mam wrażenie, że kiedyś to się otworzy. No dobrze, że muzyka wróciła, bo już mi jakoś tak dziko było. Ej, oj, pan nie ma ręki. Jest tu gdzieś twoja ręka? Przyczepić ci czy coś? Ale tam są schody w dół, to nie skorzystam, zwłaszcza, że ich nie znam. Tial Uda.
Dobra, kolejna pajęczynka się świeci. Urosła ci ręka? Nie urosła, przykro mi. Na serio nie masz nigdzie tej ręki? Bym ci wlazła za tą lawę, poszukała, ale wiesz, boję się, żeby się nie sparzyć. Dobra, wiecie co, ja bym... Że miałam wrażenie, że... A, to my jesteśmy na górze, a myśmy wleźli tam. Dobra. Chciałam się teleportować, ale do bezpieczeństwa własnego sobie się przebiegnę. Czy tu nic nie ma? To jest głowa, okej. Obikenu. Dobra, nie mogę tego dotykać. No to dobra, nie czepiajmy się, potem nie będzie w snach nawiedzać. Wyjdźmy sobie skąd żeśmy przyszli. No i chyba te dolne schody nas nie ominą, coś mi mówi. Dziwne jest to, że muzyka się tak nagle urywa. Tak troszkę przeraża. No ale dobra, to jest gra przygodowa. E, nigdzie nie powiedziałem, że to ma być jakikolwiek horror czy, czy coś. Więc jak coś wypadnie i nas zeżre, no to to trudno się mówi. Aha, dobra. My stąd przyszliśmy, to wracajmy na prawo. Przebolejmy te schody w dół. Chodźmy po tej, tej jelicie. No to, to wygląda jak jelito to świecące. I to ucieka do góry. Dobrze, pójdziemy bez jelita, też nam się uda. Ja mam taką nadzieję. Nie wiem, serio czuję się tutaj jak w Dead Space'ie. Virious, gdzie jesteś? Hmm. Dobra, wiem, gdzie on jest. Mi nie pomoże. Dobrze, zapiszmy się może. Bo tam troszkę mamy pootwierane, więc... Znaczy pootwierane. A, jedenaście chyba, nie? Dobra, nieważne. E, Obikenu. Ja nie mogę tego podnieść. Nie wiem, tak, tak stało. Myślałam, że może do czegoś mi się przyda. E, Tialuda. Tialuda. Atul Agni. Atul Agni. Udano tem. Tial Uda. Tial Uda. Dobra, teraz to przynajmniej wygląda normalnie. Wcześniej wyglądało jak taka czerwona maszynka do mięsa. Aha. Ale ja, ja mam nadzieję, że ja po tym skakać nie muszę, nie? Zaraz tu tłuczę, tu tłuczę. To tłu... Ale tu nie tłuczę, dobrze. Już jakiś postęp jest. Tu też nie tłuczę. Tam się raczej chyba nie dostanę. A tu tłuczę, tu tłuczę. A jak tu stanę... Dobra, wleźmy może najpierw tam. Namet Atul.
Dobra. Gdzie ja się w ogóle mam dostać? Jakie pytanie dnia? Tam się dostanę? Na Met Atul. Na Met Atul. Na Met Atul. Na tym nie mogę stanąć. A jakby tak szybko stąd... Ale nie, bo ja na tych świecących stawać nie mogę. Dobra. Gdzieś wyżej. Tu, gdzie świeci. Dobrze, spróbujmy sobie stąd, tylko niech tu stuknie. Na Met Atul. Nie, ochrona. A tu stuka? Na Met Atul. Na Met Atul. Nie, tu nie stuka. Tu jest bezpiecznie, dobra. Mamy już większe pole widzenia. Tam się coś świeci, to tam być może. Tam się świeci. Dobrze, spróbujmy się dostać tutaj najpierw na to, gdzie się świeci. Na Met Atul. Na Met Atul. Na Met Atul. Dobra, jesteśmy tutaj, gdzie się świeci, tylko ja bym chciała tu niżej może. A tu, tu. Atul Agni. Atul Agni. Udano tem. Uwielbiam to wysadzać. Mam nadzieję, że to nie jakiś alarm i gadzina nie przyjdzie do mnie. Jakoś tak złowrogo się nagle zrobiło. Dobra. Czy tam przypadkiem nie ma tej tablicy takiej, tej, tej? Że tej? Czekajcie. Na Met Atul. Na Met Atul. Jest. Tylko ja nie przelezę, bo mnie mielonką zrobi. A jakby te świecące zablokować, co by tu nie leciały, to to się przestanie kręcić i to też się przestanie kręcić i przestaną te tłuczki chodzić. O, to brzmi jak plan. Wymyślałem przeze mnie, ale plan. To wróćmy tam. Na Met Atul. Dobra, chodź tu gdzieś bliżej. Na Met Atul. Na Met Atul. Na Met Atul. Na Met Atul. Dzień dobry. Tialuda. Ektolumen.
Okej. Obikenu. Chodź. No, nie kpij, że nie przejdziesz. Trzeba było tyle żreć i stać się dużym kryształem. No dobra, tu nie mam co pultać, bo ten dźwięk mnie przeraża. Czekajcie, tu niżej widziałam też taką platformę. Na met atul. A jak spadnę? Wow. To jest w ogóle jakaś grawitacja dziwna, jak na Marsie. Tak, byłam na Marsie, wiem jaka tam grawitacja. Tialuda. O, Ektolumen. Uhu, jestem czerwoniutki. Takiego jeszcze nie widziałam. Obikenu. Obikenu. No bym się zdziwiła, gdybym nie mogła to tormosić. Dobra, leż tu. Albo nie. Obikenu. Obikenu. Ekto na met. Na met ekto. Opus obi. Atul na met. Na met atul. Już tylko jak ja tu wlezę, to gdzie ja się z tym mam poleść? A raz chcieliśmy to blokować. Obikenu. Na met ekto. Opus obi. Dobra, tam już nie robi. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. Na met atul. Na met atul. Ektolumen. A jakby te snopy skierować z tego czerwonego tam? Obikenu. Chodź. Czekajcie, bo ten przewraca w tą stronę, to może tego się czepmy. Co tego na dole? Czekajcie. Jakieś takie dziwne miejsce to tworzy. Dobra, siedź tu. Opus obi. Opus obi. Dobra, siedź tam. Ty przewracasz wszystkie w prawo. Jakby tego dolnego może? Czekajcie, jest tu gdzieś, gdzie ja mogę... Tu może? Na met atul. Nie to. Na met atul. Na met atul. Mm-hmm. Coś to.
Namet Atul. Gdzie ty jesteś? Obikenu. Obikenu. Namet Ekto. No idź do tego światełka, idź, idź, idź. No nie mów, że ją sięgniesz. Gdzieś tu. Albo mu te przeszkadzają. Ekto na met. Opus obi. Troszkę niżej. Obikenu. Obikenu. Ekto na met. Opus obi. Troszkę niżej chyba powinieneś być. Obikenu. Obikenu. Ekto na met. Na met ekto. Opus obi. No, prawie blisko. Czekajcie, żebym ja stąd się nie spadywła. Obikenu. Ekto na met. Opus obi. Znowu nie tak. Obikenu. Obikenu. Opus obi. Dalej nie w tym miejscu. Bym musiała gdzieś z drugiej strony stanąć, to byłoby mi łatwiej. Albo gdzieś tu. A ja bym tu stanęła? Atul na met. Na met atul. Troszkę bliżej to. Obikenu. Opus obi. Nie. Obikenu. Opus obi. Obikenu. To przewraca tu. To gdzieś w tamtą mańkę. Tego. Chodź tu, nie majtaj się. Albo tędy, o. Opus obi. Troszkę dalej. Obikenu. Obikenu. Opus obi. Obikenu.
Opus obi. Dalej. Obikenu. Obikenu. Opus obi. Teraz za daleko. Dobra. Pomyślmy, jak wyciągnąć tamten kryształ. Ważne, że tu mi się nie świeci. Może to ma mi się nie świecić po prostu na to, a nie świecić w ta... E, sorry, w tamto. A, dobra. Jakbyśmy tam wleźli? No, banglaj. Zaproszenia potrzebujesz? Na met atul. Na met atul. Na met atul. Dobra. Boże, te straszne dźwięki tam. Na met atul. Mm. Udano ten. Nie wiem, po co ty tam chciałeś wybuchać, ale okej. Na met atul. Na met atul. Mogę na to? Czekajcie, było takie drugie zaklęcie. Notem atul opun. E, mogę na skrzydełko. Na met atul. Na met atul. Na met atul. To nie spadywni. E, notem atul opun. Chyba sobie kpicie. To ja muszę teraz wrócić tam na dół, żeby to... A już nie mogę tu zostawić. Atul Agni. Dobra. Teraz trzeba zleść niżej. Na met atul. Na met atul. Na met atul. Na met atul. Notem atul opun. Na met atul. Atul Agni. Atul Agni. Uda notem. Jest. Teraz ustawić te kryształy. Obikenu. Obikenu. Drugi wyraz trzeba bardziej akcentować. Chyba jednak trzeba to tam zabanglać. Gdzie ty jesteś? Jeden kryształ, drugi tu. Namet ekto.
Ekto na met. Opus obi. Stój tam. Ja może tam jakoś na dół bym zlazła. Na met atul. Dobra, może spadnij. Nic ci nie będzie. O, gdzie ty jesteś? Ty jesteś tu. Obikenu. Tak, na pewno Lumential. Obikenu. Na met ekto. Opus obi. Obikenu. O, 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 jest. Opus obi. To w tego kryształa trzeba było walić, a nie w to światełko. Obikenu. Obikenu. Opus obi. Jeszcze troszkę musi być. Bo ja muszę jakoś tak wygodniej stanąć. Obikenu. No już syczało. Opus obi. Jest, zwolniło się, będę mogła się teleportnąć tam, dobra. Namet atul. Namet atul. Namet atul. Freezing beam. Jak to się mówi?
Ibon Ecto.
Ibon Ecto. Okej. Trzeba będzie dodać do listy. A z tyłu nic nie ma. Ibon Ecto. Wow, winter is coming! We wish you a Merry Christmas. A, ty... A kto pozwolił się popsuć? <laughs> Gdybym wiedziała, bym się tym nie bawiła. Dobra. Tak, teraz Madziu, jak było zaklęcie? Ibon Ecto. Ibon Ecto. No, zwolnij. Namet Atul. Nie, nie, nie. Dobra. To teraz możemy sobie zejść na dół i wziąć się, zapisać. To tak może jakoś tak bezpiecznie ja bym prosiła. Namet Atul. Namet Atul. Namet Atul.
Wow, nie banglaj mi tu przy mnie. O, jak tu się fajnie skacze, naprawdę, jak na Marsie. Wow. Dobra, chodźmy sobie tu, zapiszmy i myślę, że mogłem tutaj dzisiejszy odcinek skończyć. Jeszcze pójdę tylko do tej dużej komnaty, sprawdzę, czy tam się coś zmieniło. Nie, żaden delay, broń Boże. Dobrze, w końcu to przynajmniej rozwiązało się. Czy tu gdzieś jakieś przejście się nie roztwarło, czy czegoś nie ma? Ta dramatyczna muzyka. Ale w sumie skoro mam mrożenie, to powinnam też mieć palenie. Pamiętacie tą dużą ścianę, którą ostatnio znalazłam z lodu? Ją na pewno trzeba jakoś roztegować. Hello, wróciłam. Czy ktoś tu coś na mnie? Hmm, tu się nic nie zmieniło. A tutaj jakby jednej kropki nie było. Mi się wydaje, że na każdej po pięć było, a tutaj są teraz cztery. Coś więcej tu się zmieniło. Jest save tak jak był. Na górze chyba nie. Wiecie co, jeszcze sobie podejdę do tamtego e, wiatraczka. Zobaczę, czy jego mogę zamrozić. Tam jest save. Co tu się save'uje? To jest w ogóle zamknięte. To jest chyba save do tego wiatraczka. Ale tam jest magia, nie wiem jak ja tam bym przeszła. I Bon Ecto. No zwolnij jeszcze trochę. Myślisz, że tak prosto w to twoje skrzydeło trafić. Ja, ja, ja. Dobra. A, bo to są na ten, na tąpty. W sensie, że trzeba depnąć, to się otworzy. Podejrzanie szybko się otwiera. Dobra, myślę, słuchajcie, że skończymy sobie dzisiaj odcinek. I Bonecto. Jak ja się jeszcze muszę nabawić oczywiście, bo mi mało. No. To jest dużym skrzydłem. Właściwie nie można zamrozić raz, to dobrze. E, przedtem w drugą stronę się chyba kręciło. Dobra, nieważne. E, wróćmy sobie może tutaj do tego pomieszczenia i tutaj się zapiszmy.
E, jakbyście mogli, powiedzcie mi, gdzie ja teraz powinnam iść? Czy dalej mam urzędować z tej strony i iść tam właśnie, gdzie sobie tam tąpnęłam? Czy powinnam pójść teraz na drugą stronę od tej komnaty, e, w którą wchodziliśmy? No tak, tak, tak byłoby mi jakoś bezpiecznie, gdybym miała wasze błogosławieństwo. E, dobra, to ja na razie żegnam się z wami. W ogóle teraz uważam, że to są te straszliwe maski. <laughs> Okej. I, I to piękne niebo. Gdzieś kiedyś na Allegro w podobnych odcieniach leginsy widziałam, ale to mniejsze. Dobra, dzięki wam bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Niedługo już kolejny. Czekam na wasze rady, komentarze i co tutaj powinnam zrobić i czy dobrze kminię, że tu zginęła jedna kropka. Tak więc dzięki, trzymajcie się, no i cześć!